Na przepis na kurczaka z solanki zaprasza Cię Lidka z bloga Pieprzyć z Fantazją. Moim zdaniem jest to najlepszy przepis na pieczonego kurczaka. Mięso jest kruche i soczyste. To nie może się nie udać. Na początku przygotuj przyprawy. Będzie Ci potrzebna główka czosnku, rozmaryn, tymianek, pieprz czarny w kulkach, miód prawdziwy i oczywiście sól. Na początku w pół litra gorącej wody rozpuść sól. Gdy już woda odrobinę przestygnie, dodaj pozostałe składniki na solankę. Do solanki użyłam miodu prawdziwego. Gdy już dodasz wszystkie składniki, wymieszaj je dobrze. Główkę czosnku przekrój, rozgnieć ząbki, pozbądź się łupinek albo nie. Jak w solance wyląduje łupinka, naprawdę nic się nie stanie. Kurczaka możesz przekroić na połowę. Wtedy będziesz mieć pewność, że cały przejdzie smakiem solanki. Również tak przygotowany szybciej i ładniej się upiecze. Teraz do pół litra solanki, którą wcześniej przygotowałeś, dolej półtora litra zimnej wody. Wymieszaj i zanurz swojego kurczaka. Powinien być cały zakryty wodą. A jak jednak chce wypłynąć, możesz czymś obciążyć. Przykryj pokrywką lub folią spożywczą, pozostaw w zimnym miejscu przynajmniej na dobę. Gdy kurczak będzie gotowy do pieczenia, wymieszaj wszystkie składniki na przyprawę do kurczaka. Oczywiście ilości możesz modyfikować, jednak wspomnę, że ziołowy pieprz oraz papryka robią swoją robotę. Gdy już wyciągniesz kurczaka z solanki, opłucz go pod bieżącą wodą, a następnie wytrzyj do sucha ręcznikiem papierowym. Następnie możesz kurczaka skropić olejem, opruszyć przyprawami, natrzeć dokładnie, zrobić tajski masaż i mięso jest gotowe do pieczenia. Podczas pieczenia kurczaka przekręcałam go na drugą stronę. Zazwyczaj piekę mięso jedną godzinę na jeden kilogram mięsa, jednak w tym przypadku kurczak z solanki może upiec się szybciej. Jak wypróbujesz raz ten przepis, będziesz piec kurczaka już tak zawsze. Jest niesamowicie smaczny, mięso jest soczyste, kruche, wręcz rozpływa się w ustach. Do pieczenia użyłam brytfanki z kratką, ale możesz również piec kurczaka na ruszcie w piekarniku. Pamiętaj, przekręć go podczas pieczenia na drugą stronę. Mam nadzieję, że spodobał Ci się pomysł na obiad. A jak spodobał Ci się przepis, zaobserwuj mnie. Rumiana, złocista skórka. Jak to pachnie. Tak przygotowane mięso będzie smakować również bez dodatków. Zobacz, jak wygląda z bliska. To jest naprawdę pyszne. Życzę Ci smacznego i zapraszam do obserwowania mojego kanału. Niebawem w komentarzu wersja pisana.